Znaczy stoi tam, muszę go wysłać. Podkładka też poszła. Dzisiaj, właściwie już godzinę temu powinien wysłać mi siano ziomek za drugi monitor. Myszka, klawiatura, mikrofon sprzedany. Myszka, klawiatura jeszcze jest do sprzedaży. I chyba ty. A i słuchawki jeszcze, no. Do sprzedania są. Także zainteresowani piszcie na Insta. A sprzedaję, dlatego że streamy będą w salonie. Pokój sobie odpuściliśmy. A więc ja w tym momencie moim monitorem jest telewizor. I w sumie lepiej, bo telewizor jest większy niż monitor i więcej widzę. <clears throat> I tak to jest podłączone. Kamerka również jest ustawiona na telewizorze. Także jeżeli rozmawiamy, no to kieruję się tam. No i co? No jeżeli siedzę na kanapie, no to też komputer jest schowany tam. No jest ze 2 metry chyba odległości, a klawiatura i myszka ma za krótki kabel, a nie chcę się bawić w kupowanie trzech przedłużaczy USB. Dlatego sprzedałem klawiaturę, myszkę. No i w zamian za to kupiłem klawiaturę bezprzewodową i myszkę. Nie wiem, 120 zł za to dałem. Tak o, żeby było po prostu, żeby można no się w kable nie bawić. Jedyny kabel to jest przedłużacz do mikrofonu i to w zasadzie tyle. Także tak to wygląda. I reszta kasy, którą udało mi się zarobić ze sprzedaży, to są to pieniądze, które są potrzebne do właśnie niespodzianki, którą wam zdradzę za 110 jeszcze łapek w górę.